Mamy czerwiec, mamy burzę i mamy opady. Dla Was jest to woda, która wiecie, że spowoduje, że będzie dla Was lepiej rosło wszystko. A dla mnie, wiecie co to oznacza? Dla mnie to ostrzeżenie, że ten rzepak prawdopodobnie będzie bardzo, ale to bardzo narażony na zachwaszczenie, które jeżeli było pod spodem, to będzie wychodzić i istnieje ryzyko, że wyjdzie to desykować. Powtarzam, istnieje tylko ryzyko. Dla mnie jest to informacja, że ten rzepak może chorować na czerń krzyżowych, jeżeli zabieg był zrobiony zbyt wcześnie bądź zbyt słabym produktem. Dlaczego? Dlatego, że taki rzepak otrzymujący duże ilości opadów, a jutro na Mazowszu spadnie jeszcze dwadzieścia pięć litrów, to jest jasne przesłanie, że istnieje ryzyko ogromnych chorób. Proszę, obejrzyjcie odcinek o potencjalnej desykacji albo przynajmniej o sklejaniu. Dlaczego? Bo słońce, deszcz, słońce, deszcz, słońce, deszcz. Dla rzepak, który za chwilę będzie dochodził, to właśnie to powoduje, że rzepaki się otwierają i obsypują. Proszę, obejrzyjcie ten odcinek. Być może przyda Wam się chociaż parę zdań. Ta kałuża dla Was to jest woda, ale dla mnie to po pierwsze potencjalne legi, o których mówiliśmy, że ta ogromna ilość azotu może spowodować, dana wcześniej, że teraz to podziałało, kłos jest ciężki, prawdopodobnie dobrze wypełniony, może się kłaść. Ale drugie, co jest jeszcze bardziej ważne, choroby kłosa. Pamiętajcie, to co ja Wam mówiłem. Jeżeli ten kłos, tak, w momencie kwitnienia bądź przekwitania dostaje wody, to tu będzie septorioza, tu będzie fuzarioza, tu będzie czerń i po to macie właśnie obejrzeć odcinek o chorobach kłosa. Ten, który tak chętnie oglądacie, bo być może coś Wam się przyda, być może coś zapamiętacie i zastosujecie. Proszę, obejrzyjcie odcinek o chorobach kłosa. Dla mnie ta woda, którą widzieliście, to jest informacja, że to tuzy, łąki i pastwiska, a także trawy na gruntach ornych będą prawdopodobnie rekordowo plonowały. Dla mnie jest to informacja, że jutro, pojutrze na mokrą ziemię możecie wysiać to, co Wam mówiłem. Jeżeli nie daliście za dużo potasu albo daliście tylko pod pierwszy pokos, zróbcie eksperyment, pogoda Wam sprzyja, obejrzyjcie film o tuzach, o łąkach i rozsiejcie potas. Jeżeli macie mało siarki magnezu, rozsiejcie odrobinę kizerytu. Nie czekajcie, bo pogoda Wam sprzyja. Na razie, przynajmniej na Mazowszu, suszy nie ma i pada. Dla mnie woda to też buraki. To liście, które prawdopodobnie mocniej będą chorować na chwościka i na inne choroby grzybowe. Dlaczego? Bo za chwilę zacznie się czerwiec, przepraszam, skończy się czerwiec, a zacznie nam się lipiec. Wyższe temperatury plus większe parowanie powoduje właśnie choroby liści. Ostatnie lata były suche, ten rok jest mokrzejszy. To jest informacja dla Was, żebyście nie przegapili zabiegów, a ma to istotny wpływ na plon cukru i plon korzeni z hektara.
I wreszcie rośliny jare. Ogromna ilość już dzisiaj wszelakiej gamy mszyc, skrzypionek i wszystkiego, co włazi od dołu do samej góry, do samego kłosa. W oziminach pojawiają się mszyce. Pamiętajcie, w tym momencie one są groźne, bo jest faza, powoli, powoli faza mleczna i one mają co jeść i mają co wam niszczyć, a to dla was jest informacja o zabiegu na szkodniki. Wiem, że to jest kupa kasy, ale nie usycha, jest co ratować. Pamiętajcie o tym. Są filmy na większość tematów, które poruszyłem. Nie oglądaliście, obejrzyjcie. To jest szybka porada. Pozdrawiam, Hektar Wiedzy.